Zadanie szóste. Podatek od dochodów za dwa tysiące szesnasty rok w Polsce był obliczany według sposobów przedstawionych w poniższej tabeli. W roku dwa tysiące szesnastym podstawa obliczenia podatku dla Jana wynosiła tyle. Wysokość podatku w złotych od dochodu pana Jana opisuje wyrażenie. Czyli pan Jan wpadł w ten próg. I teraz tak mamy osiemnaście procent podstawy obliczenia podatku pomniejszone o tyle. Czyli odpowiedź A. Dlaczego nie to? Bo to by wtedy musiało być osiemnaście procent z podstawy obliczenia podatku pomniejszonej o, to by nie pomniejszone, tylko pomniejszonej, bo pomniejszone jest te osiemnaście procent. Hmm? Gdyby było tak, to to by musiało być pomniejszonej tej kwoty podatkowej. Trochę taki język polski tu wyszedł, no ale cóż ja na to poradzę. Matura, e, matura, egzamin ósmoklasisty z matematyki. I teraz nasza pani Zofia zarobiła tyle. Miała tą podstawę podatku, no to wpadła w ten drugi próg. No i teraz mamy tyle. Tą kwotę plus trzydzieści dwa procent nadwyżki ponad to. trzydzieści procent nadwyżki, no to musimy wiedzieć, jaką ona ma tą nadwyżkę. Dlatego tą kwotę, którą zarobiła, odejmujemy od tego, więc w tym wypadku będzie odpowiedź D.